Wtorek, trzydziesty trzeci tydzień zwykły. W pierwszym czytaniu z Apokalipsy mamy słowo do dwóch kościołów. Słowo, które kończy się bardzo ciekawym stwierdzeniem. Oto stoję u drzwi i kołaczę. Jeśli ktoś posłyszy mój głos i drzwi otworzy, wejdę do niego i będę z nim wieczerzał, a on ze mną. Zwróćmy uwagę na logikę tego. Jezus mówi, oto stoję u drzwi i kołaczę. Mógłby wejść do mieszkania mimo zamkniętych drzwi, potrafi to zrobić, ale nie chce naruszać wolności człowieka. Kołacze to znaczy nie wali tak <laughs> mocno, że, że po prostu nie da się siedzieć, ale wystarczająco, że słychać kogoś, kto chce z zewnątrz wejść. Jeśli ktoś usłyszy, może nie słyszeć, może tak być, zagłuszać sobie życie, że nie słyszy tego kołatania, tego pukania. Ale jeżeli ktoś w życiu znajdzie trochę chwilę ciszy, spokoju, to usłyszy, naprawdę usłyszy ten głos. I kiedy usłyszy, ma możliwość albo otworzenia, albo nieotworzenia. Może słyszeć, jak wielu z nas pewno słyszy, wezwanie Jezusa do wielu spraw, ale nie otwieramy, bo, bo boimy się, nie chcemy zmieniać tego komfortu. Nie chcemy, żeby ten obcy zakłócił nam życie, które było dotąd w środku. Ale kiedy człowiek usłyszy i drzwi otworzy, wtedy będzie wieczerza. Nie będzie kłótni. Ciekawe, że nie ma, że Jezus nie mówi, że jeśli otworzy drzwi, to wtedy, wtedy ja mu zrobię niezłą rozróbę. Jezus nie chce robić rozróby. Jezus chce wejść tylko do mojego życia, żeby ze mną wieczerzać, co to znaczy spędzać kolację, co to znaczy jeść razem, to znaczy wejść w komunię. Siedzieć z kimś przy stole, jeść z kimś przy jednym stole oznaczało być z kimś w jednej wspólnocie. W tym obrazie przepiękne jest to, że Bóg szanuje niesamowicie ludzką wolność. I przepiękne jest to, że ta nasza relacja zależy nie tylko od Boga, ale też od nas. Taki bosko-ludzki taniec, że Pan Bóg chce z nami zatańczyć, ale to my musimy również zrobić jakiś krok. My musimy robić krok tak, jak Jezus robi krok, żeby ta relacja była wzajemna. Może najważniejszym słowem chrześcijaństwa nie jest miłość, ale wzajemność. Miłość, która jest miłością wzajemną. Jeśli ta relacja dobra jest wzajemna, wtedy wszystko kończy się niesamowitym szczęściem. Psalmista opowiada o tym, kto będzie przebywał na przybytku i kto zamieszka na Twojej górze świętej. I wylicza cechy człowieka, który znajdzie się w świątyni, cechy człowieka, który może, któremu mo- mo- można otworzyć bramy miejsca spotkania z Bogiem. I mówi psalmista, że trzeba postępować nienagannie, działać sprawiedliwie, mówić prawdę, nie mówić oszczęstw, nie, nie czynić bliźniemu nic złego, nie ubliżać sąsiadom, szanować, do, dotrzymać przysięgi nawet, która jest niekorzystna dla nas.
Te wszystkie cechy, takie wydają się, można powiedzieć, dziwne, jakby takie warunki rekrutacji na studia czy do pracy. Ale one pokazują pięknie te czyny człowieka, te czyny konkretne człowieka, one dają człowiekowi siłę i nową perspektywę. Dzięki tym czynom, dzięki tym postawom jesteś w stanie mieszkać na Górze Świętej, jesteś w stanie być dopuszczony do Boga. Co więcej, na końcu powie psalmista, kto tak postępuje, nigdy się nie zachwieje. A więc nie tylko to, że będziesz mógł przebywać z Panem Bogiem, ale pełnienie tych uczynków powoduje to, że tworzysz w sobie jakąś taką konstrukcję, która jest silną konstrukcją na czasy, na czasy niespokojne. Tak jak wczoraj w psalmie było, że jak ktoś naprawdę słucha Słowa Bożego, to jest jak drzewo zasadzone nad płynącą wodą, grzesznicy są jak plewa. Teraz powie, że nie chodzi tylko o słuchanie Słowa Bożego, ale chodzi o pewne konkretne postawy. Wiem, że często się mówi, że Kościół ciągle mówi o moralności, albo, albo że my tylko nakazujemy, albo zakazujemy. Ludzie są zdenerwowani, chcieliby wszystko zrobić po swojemu. Ale jeśli nakazujemy czy zakazujemy, jeśli przypominamy o przykazaniach, jeśli mówimy o pewnych zasadach, to nie dlatego, że chcemy człowieka unieszczęśliwić, ale dlatego, że chcemy mu pokazać, co jest drogą do szczęścia. Szczęście, bycie blisko szczęścia, bycie blisko Pana Boga, czy, czy stałości w życiu siły nie, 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 nie osiąga się przez przypadek. Nie osiąga się po prostu jakimś aktem łaski, można powiedzieć, ale osiąga się pewnego rodzaju konsekwentną, konsekwentną drogą, pracą pójścia, pójścia w stronę Jezusa. Popatrzmy na przykazania, popatrzmy na moralność od takiej strony, że ona buduje w nas świętego człowieka, buduje w nas człowieka bliskiego Pana Boga. I wiadomo, że, że Bóg kocha nas wszystkich i, i kocha również tych, którzy, którzy no nie chcą jakoś słuchać Jego przykazań, ale to chodzi o nas, o to, o to doświadczenie tej relacyjności, o to, o to, żeby wpuścić Boga do swojego życia. Dobre uczynki, moralność w porządku, ona wpuszcza w naszą przestrzeń Boga, który, który jest nam bliski. Ewangelia Łukasza, Ewangelia Łukasza opowiada o spotkaniu Jezusa z Zacheuszem. I można by powiedzieć, a coś innego, Zacheusz to celnik, współpracuje z, okupa- z Cesarstwem Rzymskim, z, może nawet kradnie, skoro celnikiem, nawet zwierzchnik celników. Może tak nielubiany w mieście nawet, że, że, że musi wyjść na drzewo, żeby zobaczyć Jezusa, a przecież Jezus, Jezus idzie do jego domu. Ale znowu jest w nim coś, jest w nim to coś, co powoduje, że Jezus go widzi, bo wyszedł na drzewo, zrobił jakiś minimalny krok. Zrobił jakiś minimalny krok. Jak to czasem żartuje Jezus, dwa, dwa tysiące lat przed Darwinem mówi, czy dziewiętnaście wieków przed Darwinem mówi do Zacheusza, zejdź z drzewa, bo chcę być z tobą w domu. Jezus chwycił się tego drobnego, tego małego elementu. I dzięki temu małemu elementowi doprowadza do nawrócenia, które sprawia, że, że Zacheusz mówi, połowę majątku daję ubogim, a jeśli kogoś skrzywdziłem, zwracam poczwórnie. Gdyby Jezus nie okazał dobroci, gdyby Jezus potraktował surowie Zacheusza, gdyby Jezus za, za, zaczął mu wypominać, no, no nigdy by nie, nie doszło do tej przemiany.
I oczywiście musimy wiedzieć, co jest złe, co dobre. Musimy mieć taką świadomość, że trzeba się starać być moralnie w porządku. Ale musimy też pamiętać, że w spotkaniu z drugim człowiekiem istotą nie jest to, żeby znaleźć taki hak na niego, tylko istotą jest, żeby znaleźć w nim to, co jest dobre. Że w, w dotarciu do drugiego człowieka istotą jest, żeby znaleźć w nim to, co jest dobre. Bóg nie przyszedł na świat dlatego, że byliśmy idealni, ale dlatego, że znalazł, znalazł nas dobroć. Byliśmy grzesznikami, jesteśmy grzesznikami, ale On ciągle widzi w nas swoje oblicze i pomimo, pomimo wszystkich naszych grzechów jednak przychodzi do nas. Przychodzi do nas, nie odrzuca nas. Chce z nami być na uczcie, jak, jak z Zacheuszem, bo widzi w człowieku coś, co jest pozytywne. Można, jak nieraz powtarzam, narzekać na młodzież, która stoi przed Kościołem na mszy świętej, a można powiedzieć, dwadzieścia pięć milionów Polaków dzisiaj nie przyszło do kościoła, a ty doszedłeś aż do lipy. Spróbujmy popatrzeć na drugiego człowieka naprawdę pozytywnie, a jeśli nawet nie pozytywnie, to spróbujmy w każdym, zwłaszcza w tych, którzy nas dzisiaj totalnie denerwują, spróbujmy znaleźć taki punkt zaczepienia, który pozwoli nam zobaczyć w tym człowieku człowieka. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.